Dobrze, dzieci, już wszystko macie <clears throat> spakowane na naszą tygodniową wycieczkę nad, <clears throat> nad, na Hawaje. Tak, ja już mam wszystko spakowane. Ja tak samo. Ja też. <laughs> Ja też mam. My też mamy. Ja też mam. I ja też. Dobrze, to wszyscy zamykamy teraz walizki i idziemy do samochodu. <sighs> Czyli tak, Luna i Max y, pójdą zanieść walizki. Eh, ale to, to ciężkie. Eh. Jedna walizka, druga walizka i nasz podręczny namiot. Okej. Teraz wszyscy siadamy do samochodu. Szybko, szybko. Migiem, migiem. A teraz chodźcie. Hmm. Okej. Zamykamy drzwi i jedziemy na Hawaje. Uhu! Jej! trzydzieści pięć tysięcy kil... <clears throat> trzydzieści pięć tysięcy mil później. No, w końcu... <clears throat> No, w końcu jesteśmy na miejscu. Ech, proszę, wysiadajcie. Ja pójdę się, ja pójdę zapytać, czy są jakieś wolne miejsca w kwaterze, albo czy w ogóle zarezerwowałam, bo już nie pamiętam. Dobra, idę. Ech, ech. Przepraszam. Halo? Halo? Jest tu kto? Halo? O, dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry. W czym mogę pomóc? E, czyli tak, jestem... Mm, jesteśmy... No po prostu rezerwowaliśmy tutaj pokój na nazwisko Pakiet. Mm, zaraz sprawdzę w bazie danych. Hmm. Tak, jest zarezerwowane. E, dobrze, to gdzie nasze pokoje? E, o tam. Do wyboru. Tu, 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 tu. I jeszcze tu. Do wyboru do koloru. Ehm, dobrze, rozumiem. No to widzimy się potem. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Miła ta pani. Dobrze, dzieciaki, chodźcie z bagażami. Idziemy.
Ech, podręczny namiot. Niepodręczna walizka. Ech, podręczna walizka. Moja torebka z kluczykami. I jeszcze prywatne rzeczy dzieciaków. Teraz dzieciaki. Ech, ech, nie rozwalcie mi tam samochody, jak będziecie wysiadać. Ech. Kiczka, gdzie ty wchodzisz tam pod siedzenie? Chodź tu. Ech. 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 Ktoś tam jeszcze został? Teraz ktoś się schował pod kierownicę. To Max. Ja nie mo- ja się tam nie chowałem, tylko po prostu nie mogłem wyjść, bo wpadłem tam, jak staliśmy w korku i pani tak szybko odjechała. Ech, dobrze, samochód sam zaparkuje. A teraz chodźcie. Dobrze, dzieciaki, ja pójdę e, na miasto, a wy się tutaj rozpakowujcie. Dobrze, do widzenia, do widzenia. Ja idę obejrzeć to całe, a ja idę razem, a wszyscy idziecie ze mną, prawda? Prawda? No to zostaliśmy sami, Max. Jak widać. Dobrze, trzeba się po prostu powoli rozpakowywać. Okej. Pani najpierw kazała rozpakować podręczny <clears throat> namiot. W nim mamy wszystkie poduszki, cygara, znaczy nie cygara, tylko po prostu wszystko w nim mamy. Co najpotrzebniejsze na biwaku. O. Dobrze, rozpakowaliśmy namiot. Ja, dobra, rozpakowany namiot. Poduszka. A poduszka to tutaj, bo tutaj ktoś pewnie będzie spał. Okej. Stoliczek. Mój laptop. Okej. No i tutaj resztę sobie później sami rozpakowują, bo to i w końcu liczę. O, ja jeszcze muszę to rozpakować. Okej. Ym, kokosik. Tak. Tutaj butelka z piciem. Ciap do gryzienia, znaczy but. Moja torebka. Mm, spinka moja. Obrusz, znaczy opaska i tyle. A reszta to nie wiem, czy to jest. Okej. Dobra. A to też się raczej. O Boże. Dobra, Max, no to wszystko jest, zostało już rozpakowane. Teraz, y, y, teraz, aby wystarczy zapoznać się z naszym miejscem. Nowym miejscem wypoczynku. O matko, wszystko mnie boli od tej podróży, tak strasznie. Może chodźmy do tego aquaparku. Spoko, niezły pomysł.
Hmm. Ja pierwsza wejdę. Panie mają pierwszeństwo. Ech, przesuń się, delfinie. Uuu, jak tu fajnie. Pójdę tutaj. A! O Jezu. Oj, tak, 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 tak. O. Na bombę! Pff, au, Max! No co? Zaraz się dowiesz, co. Nie. Ale tu fajnie. <laughs> Na, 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 na. Nikt mi nie poskoczy, nikt mi nie poskoczy. Max, jesteś cały mokry! Max! No dobra, już. Jadę sobie ze zjeżdżalni. Do... I, ui, ui, ła, juhu! Ale fajnie, ty też spróbuj. No dobra, nie zaszkodzi. Ech. Pip, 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 pip. Ui, ale fajnie! Wow! Jadę sto na godzinę. Ale fajowsko było. <laughs> Ale fajowsko znaczy jest. Następna część niedługo. Mówiła Kora L P S T V. Trzymajcie się, buźka.